Siema, tu Master Hyzio, witam was w 271 odcinku z Minecrafta. A w tym odcinku, no taki, skoro dzisiaj mamy 31 października, no to będzie halloweenowy odcinek. Na początku, na dzień dobry, jak włączamy tą grę 31 października, to wyświetla się nam taki splash. O, spółki. Zobaczymy. Dobra. Dobra. Dobra, załadowała się gra. To teraz, proszę Państwa, możemy zobaczyć na własne oczy wrogie moby, czyli właśnie szkielet, zombie i nie wiem co jeszcze, mają dynię na głowie. Tak. Te właśnie stworzenia mają dynię na głowie. Normalnie to jest tak, jakby ktoś maskę założył. <laughs> No ale... O. Tylko tak. Jak to wygląda, jak na przykład sobie wejdziemy do niego? To ciekawe, jak czasami się przyłączy na któregoś, nie wiem, moba, no to czasami ten mob stoi w miejscu. A tutaj właśnie za mną w tle mały zombiak sobie popierdala. <laughs> Dobra. Aha. F5 była włączona. O. No i tradycyjnie cukierek albo wpierdol, to znaczy psikus. Oni chyba nie śpią, nie wiem. Pójdźmy dalej. Jest na razie jeden gościu. Nie wiem, czy creepery też noszą dynię na głowie. Może są tak. Szkielet. O! Założyłem na Gamepedii, że wczoraj 30 października minęło równe 10 lat, odkąd wyszła wersja alpha 1.2.0, gdzie dodano Nether i dwa moby, Ghast i Zombie Pigman. Zombie, te wioskowe zombie, szkielety, witherowy szkielet, tułacz, huskacz, strace i zombifikowany piglin. Mają takie prawdopodobieństwo, że będą nosić tą dynię na ten dzisiejszy dzień, 31 października. No i tak to wygląda w przypadku szkieleta. No. Tymczasem ja sobie włączę Monstera Absolutely Zero. No to hop, no to zdrowie.
No i tego, no. Czekaj, może to zrobimy to na takiej zasadzie, że tak, summon, zombie villager, aha. Utopiec z wędką. O, kurwa, pięknie trafiłem. <laughs> Gościu ma na sobie Jack-o'-lanterna. Dobra, następny. Husk. Husk też. I tułacz. Kurwa, normalnie creepy, że ja pierdolę. No to właśnie oni. Tułacz, posłuch, utopiec. I te właśnie zombifikowane pigliny, witherowy szkielet, zombie, zombie villagers i szkielety właśnie mają takie jakby szanse, tego, że będą nosić dynię na głowie właśnie podczas grania w to 31 października. I na przykład tak. No jest jakieś 3% prawdopodobieństwa szans, że dynia wypadnie. No ale 3% to jest mało. To jest za mało zdecydowanie. O, temu wypadła sztabka złota. Co prawda temu też. Temu co wypadnie. No nic nie wypadło. Poza żelazem. No i... No jakby powiedzieć, master. No tak to się żyje na wsi. <laughs> Aha. Jeśli mob noszący rzeźbioną dynię zostanie zabity za pomocą narzędzia zaklętego w łupie, istnieje szansa równoważna poziomowi łupu używanemu do opuszczenia rzeźbionej dyni do maksymalnie 3% szans na upuszczenie. No ale tak jak mówiłem, 3% to jest mało. I na przykład 3% ze 100 to 3. <laughs> Na takim to przykładzie mogę to podać. Jak też na przykład
Na 100 ankietowanych 3 ludzi jest pojebanych. 97 ludzi nie.
<laughs> No i no, także no, jeżeli chodzi o Minecrafta w ten 31 października, no to ja myślę, że no to jest wszystko z mojej strony. Także no. No.
Wezmę sobie łyka, właściwie wziąłem i kończę. Więc to było tyle, no to nara.